Witam Was i na Wasze zdrowie. Dzisiaj kolejny temat to są parę reakcji, które były pisane i ja chcę Wam dać moje reakcje na to. Jak zwykle bardzo wartościowa wiedza, proszę o więcej takich filmów na temat karniwory i w ogóle sposobu odżywiania. Jak Monika przerzadza łososia? Na jakim tłuszczu smaży? Czy na łoja można? Czy je atlantyckiego, czy dzikiego, którego bardzo trudno dostać? Ile razy dziennie je Monika? Dobra. Pierwszego rzecz, to co jest dobrze na moje ciało i ile razy ja jem dziennie, to nie znaczy, to jest dobrze dla wasze ciała. Gdzie to było pisane? Łososia. Jest łosos do patelnia, wypuszka i również też wyplastry. Ja zobaczę na cenę od łososia. Kiedy to jest za wysoko, ja nie kupuję i ja szukam na najtańsze dla mnie. Czy to znaczy, to jest złe na moje oczy? Nie. Ale kiedy to jest na przykład na puszka, ja zobaczę, jaki olej tam jest środkowy, bo jest tam olej środkowy. Ja to nie kupuję, bo to jest olej od rośliny. Ja jestem 100, ok, 95% na karniwor, ale kiedy ja muszę kupić i ja mam tylko ten wybór na olej rośliny, to znaczy ja nie kupię, bo ja nie chcę mieć taki olej z rośliny środkowy w moje ciało. Jem raz dziennie. Nic więcej. To znaczy i ten łosos do patelnia, to jest wybór od was. Kiedy wy macie ochotę na łosos z olej z oliwek, zrób to. Albo na rzepak, olej rzepakowy, zrób to. Ja mam całe inne myślenie na ten olej rośliny I wszystko jest pisane również na naszych książkach o karniwora. To według mnie to jest, tam jest dużo informacji. Even kijken. Może filmik, jak pielęgnować skórę, aby nie... Ten światło tam to jest naprawdę trudno naczytać. Okej, tu chyba chodzi o ten zmarszczki i tak dalej. Również są ludzie, oni mają, nie wiem ten nazwę o tę chorobę, ale Bart de Graaf, 2 razy F, pisany jest Bart de Graaf. To był Holender i on nie żył dużo lat i on był bardzo szybko na stary wygląd, bardzo szybko to było, to jest, było i jeszcze jest taka choroba, która według lekarzy nie jest możliwe robić to z powrotem. I co ja robię na mój skóra? To są ten mały napryskacz na skórę, to ja robię, ale więcej nie robię. Po co? Ja nie jem węglowodany. Okej, lepiej ja mówię bardzo szybko. Produkty zwierzęce, oprócz produkty, które zawierają mleka od zwierzęta, bo to jest na mój ciało niedobrze. Są również ludzie, którzy lubią plesione sery albo inne sery, albo twaróg, albo śmietana i tak dalej, mleka, mleka z kozy, mleka z koń, mleka z owcy. Wybór leży u was, bo ja robiłam parę razy takie testy i dla mnie to mój ciało nie chciał to mieć, bo mój ciało reaguje bardzo szybko teraz, kiedy ja jem coś, co nie jest compatible na mój ciało. Każdy ma wybór. Ja nie mówię do wam, wy możecie teraz zmienić wasz styl życia do styl karniwora, który ja mam. Ja czuję dobrze na mój styl życia karniwora. Również tu jest pisane, zęby tak nie schudnąć.
Proszę bardzo, kiedy wy nie chcecie się schudnąć i wy jesteście zadowoleni na wasze ciała, nie zmieniaj na karniwora. Absolutnie nie, bo od ten moment wasza waga idzie na dole. To nie jest żart. Kiedy zobaczymy na krowy, króliki, konie, świnie, kiedy my chcemy, ten zwierzęta mają więcej na wagę, na żywe waga, na sprzedaż, co farmer robi, oni dają więcej węglowodany na ten zwierzęta. I od ten moment waga idzie do góry, to jest tak samo o ludzi. Kiedy my chcemy mieć taki form, to znaczy troszeczkę spuchnięte, trochę więcej waga, bo ty nie czujesz dobrze na twój ciało, bo nie wiem ile lat wy miałyście za duże kila, ale to jest tak samo ten 9 miesięcy, i ja mówię tylko teraz o kobiecie, ten 9 miesięcy, ciało ma 9 miesięcy, dorosło, powiększone, tu, tam i tam, ale również to jest plus minus 9 miesięcy ciało idzie z powrotem na ten waga, który był przed w ciąży. Ale kiedy są ludzie, którzy myślają, magiczne pigułki na przykład daje pomoc na schudnąć albo na powiększ wasza waga, takie pigułki, co ja wiem, nie są. Kiedy ty nie chcesz schudnąć, siedzisz na stare literki, nie musisz mieć ten, jak to jest ten słowo? Ten praca, który ja robię na dwór, bo również jest jeden facet i on żył więcej jak 365 dni bez jedzenia.
Tak, ale on był cały czas nad kontrolą lekarzy i on zbierał bardzo duże suplementy. I od ten moment jego waga przyjechała na dole. I to jest bardzo dobrze. Następny temat. A tu jest od kobieta, która pisał od kogoś, który nie ma dużo lat, ale ma grzybica. I teraz każdy, który ma grzybica i wiek albo ilość miesięcy mnie nie interesuje. Zobacz, jak jest na talerz. Węglowodany, ilość węglowodany to też jest 100% gwarancja na grzybica. To nie jest żart, bo ja nie chcę czytać ten cały komentarz. Następny to jest... Okej, to chodzi o badania. Okej, po co ja nie robię badania? Badania jest tylko momentalna informacja. To znaczy, <clears throat> przepraszam, to zależy, ile słońce jest na dwór albo ile pada deszcz jest na dwór. Jakie jedzenia miałeś jeden miesiąc przez ten badanie? Jakie dokładnie było ten jedzenia? Kiedy mi chodzi o USG albo ten badania na HPV, albo badania tu do góry o kobiety. Ja miałem raz badania tu do góry. Nigdy nie więcej ani polonezy na mój ciało, bo to jest bardzo vrouwontwaardigend. To nie jest comme il faut. Dla mnie to jest, kiedy wy jesteście facetów, wy nie wiecie, ile waga tam i to jest naprawdę pach. I to jest bardzo duży ból. Ja płakałam, bo to jest ogromny ból.
Kiedy ja pilnuję mój styl życia, i to jest styl karniwora, ja nie muszę mieć badania. Gdzie jest pisane, my kobiety cały czas musimy mieć badania. To jest tak samo, kiedy są kobiety, które mają inkontynencję. Po co wy nie macie możliwości trzymać wasze uriny środkowe i zbierajcie spokojnie czas szukać toalet i robić puste tam. Jeden rzecz, co jest na wasze talerz, jaki słodycze wy macie, ile cukier, ile węglowodany wy używajcie. To jest wasz wybór. Kiedy wy chcecie żyć dalej razem z inkontynencją, wy również wiecie, ile szybko, ile tempo wy potrzebujecie iść do toalet. I kiedy toalet od ten moment jest zamknięty, bo jest inna osoba tam środkowa, inna kobieta tam środkowa. I wy macie problem od ten moment, siusiu idzie automatycznie na dole. Co jest na wasze talerz? Ja wiem, są teraz kobiety, które mówią, ale to nie jest problem dla ciebie. W tym moment nie, ale ja również miałam to. I to nie jeden raz. Ile razy ja nie byłam, ja nie miałam ani możliwości na czas narobić, jak to jest ten słowo, tam gdzie jest ten mocz środkowy. To idzie automatycznie. Ale od moment ja startowałam zmieniać mój jedzenie, zero problemy. To jest pisane tu przez młoda kobieta. Naprawdę nie wiem, ile lat ona ma, ale ja daję wam gwarancję, ona ma mniej lat niż ja mam. To jest 100%.
Ona nie nosi stanika od lat. Jest bardzo wygodnie dla niej i również ona ma bardzo duże negatywne komentarze. I wiecie co? Ona nie interesuje ten komentarze. Również ja widziałam inny komentarz, to było od rak piersi i ja robię strach na wszystkie kobiety, które mają BH. Biustonosz, albo jak to jest ten słowo. Ja nie robię strach. Absolutnie nie. Ja mówiłam cały czas od moje doświadczenia, bo mój babcia strona, moja matka, ona miał amputowany jeden, bo ona miał rak piersi. I ja robię strach. Mój babcia też miał węglowodany w niej jedzenia. I ja nie chcę mieć węglowodany albo inne rzeczy, które blokuje wszystko, co w środkowym mnie. To znaczy, to jest mój wybór. Kiedy wy chcecie mieć zdrowy styl życia, szukajcie sam, co pasuje do waszego ciała. Nie zróbcie te wyrównania, bo ja jem to, to i to i ja wyglądam, jak ja wyglądam, ale wy nie macie, nie wiem, albo wy macie ten dyscyplina, który ja mam. Ja nie wiem, jak jest u was, tak jest tak, nie jest nie. Czarny jest czarny, biały jest biały. To też jest dla mnie, ja nie mam możliwość na słowa chyba. Ja nie mam możliwość na słowo szare, bo to jest ten kolor środkowy, czarny i biały. Dla mnie jest albo czarne, albo białe. Ten środkowy kolor nie pasuje do mnie. Większość ludzi, tylko ten ludzie, którzy mają ten, to jest syndrom. Oni rozumie. To jest Asperger. Inne słowo Aspergera. Ja nie rozumiem żarty. Absolutnie nie. Ja spróbuję na czasem robić takie żarty, ale Nikogo nie chcę mieć uśmiech, kiedy ja robię żart, bo oni nie rozumieją te żarty. To jest tak samo, kiedy inni ludzie robią żart, ja nie umiem uśmiech, bo ten żart nie koresponduje środkowo u mnie. Absolutnie nie. I to jest również z razem Aspergera. Na czasem ja mogę rozumieć parę rzeczy, ale kiedy to jest żart, ja nie rozumiem to. Absolutnie nie. Również przeczytałam jeden komentarz. Tam było pisane kobiety, które mają okres, ale oprócz ten czas okres, de maandstonde, menstruatieperiode, jaki nazwa we gezichtjes daj na to. Tam było też pisane, ale jest też normalnie fizjologiczne, kobiety mają to również. Bardzo przepraszam, to nie jest normalnie fizjologiczne dla kobiet. Tylko okres jest normalnie i ten inne rzeczy, które wypływają tam na dole. Nie wiem, ile razy ja jeszcze chcę mówić na taki temat. To jest grzybica, to jest od styl życia, to jest węglowodany, cukier i również ser, mleka, mlekopodobne produkty, śmietana daje ten symptomy tam na dole. Ale to jest bardzo mądre od ten producentów żywności i producentów na intym spray, na szampony, na ten miejsce intymne. To jest doskonale, bo strona żywność, wy kupujecie ten produkt, później wasze ciało ma ten problem, później wy nie chcecie mieć taki zapach jak ryby tam na dole. Ale ten zapach od ryby tam na dole przyjdzie od ten węglowodany, kaseiny, laktozy i tak dalej, i tak dalej.
I producenci o ten spray intymny, oni też zbierają pieniądze od was. Ok, kiedy wy macie cały czas ten produkt, wy potrzebujecie ten produkt, ten intym spray, ale kiedy wy nie używajcie ten produkt, nie kupujecie, nie dajecie pieniądze na to, wy również nie możecie kupić ten produkt na bezzapachowy tam. Na wy wiecie, co ja chcę mówić. No cóż, słuchaj, co wy robicie na tę informację. To leży u was, nie u mnie. Ja pokazuję tylko i wyłącznie, co ja, jakie symptomy, jakie objawy ja miałam, co zrobiłam i to nie jest od jeden na drugi, na trzeci dni. Nie. To było jak een reis. To było jak urlop na mój ciało. Jakie miejsce są do ulepszone na mojego ciała? Co moje ciało dokładnie potrzebuje i co mojego ciała absolutnie nie potrzebuje. I w tym moment cena idzie do góry. Kiedy ja miałem inkontynencję, ja nigdy nie kupowałem taki pampersy dla dorosłych kobiet, ale również są pampersy do dorosłych facetów, bo oni również mają te problemy. Ale to są też te problemy z prostatą i tak dalej, i tak dalej. I ja gwarantuję wam, ten facetów, którzy mają ten problem, oni również mają powiększony brzuch i inne problemy. Ale to jest temat na inny odcinek. Kiedy wy chcecie mieć więcej pieniędzy na wasz portfel, zobacz pierwszego, co jest na wasz talerz. Co wy potrzebujecie każdy dni. Kiedy ja zobacz na mnie, na mój ciało, kiedy jestem na wieczór około 18, godzina 18, ale na czasem to też jest później, 3 albo 4 godzin później, to zależy na ile pracy ja mam na dwór i ile pada deszcz jest.
Kiedy ja chcę mieć jedzenie, na czasem też mogę mieć 10 jaj. Ale kiedy ja robię ten 10 jaj, to idę do patelni. I na 5 jaj to mogę będę, jestem syty, jestem pełny. To znaczy ten następne 5 jaj idę do następnego dnia na wieczór. Ja wiem, nie każdy chciał zmieniać styl życia, bo nie każdy chciał uciekł ten zonę komfortu, bo to jest bezpieczny, ten komfort, ten komfort zony, to jest bezpieczne, bo nigdy nie wiecie, co się stało później. Ale jeszcze raz, to jest wasz wybór. Dobra, gadałam za dużo. Dobra, tyle na dziś. Do następnego razu. Pa.